Akumulator jest wyciągnięty. Auta odkluczyć nie mogę. Szyby mam pozamykane. Chyba tu spędzę noc.
Volkswagen, das Auto.
Siemanko. Dzisiejszym bohaterem jest Volkswagen Caddy. Sprawa wygląda tak. Sprzęgło nie wraca. Rozebrałem, rozebrałem filtr powietrza, wyciągłem, no i spojrzałem tylko plama, plama płynu. I to jest nasz winowajca wysprzęglik. Oryginalne plastikowe obudowy nie wytrzymała po tych dwunastu latach. Pękła, cały płyn leci bokiem. Zaraz Wam pokażę, jak do tego dojść i w bardzo łatwy sposób, bo słyszałem, że ludzie nie chcą, nie potrafią odpowietrzyć tego. Pokażę Wam bardzo łatwy sposób, jak sobie samemu to odpowietrzyć. W Volkswagenie wysprzęglik przykręcany jest na dwie y, śruby, mocowany do skrzyni biegów. Jest z zewnątrz do niego dojście, nie trzeba wywalać skrzyni. Tam jak widzicie wielka plama płynu hamulcowego, na którym też ten wysprzęglik działa. Odkręciłem, teraz zabezpieczenie, wyciągam rurkę, wsadzę nowy i pokażę, postaram się pokazać mój sposób na odpowietrzenie. Nowy wysprzęglik siedzi. Ściągamy tą tu gumeczkę, albo ściągnę ją później. Dawaj ją. I teraz tak. Mm, można teoretycznie odpowietrzać, pompować, popuszczać, ale to jednak nie jest hamulec. Hamulec rośnie, robi się twardy, tu nie. Więc pokażę, jakie sprzęty będą nam potrzebne. Tan, tan, tan. To jest cały sprzęt, który potrzeba do odpowietrzenia. Zahaczony o maskę. Taka strzykawa, wężyk i ciasno wsunięty na odpowietrznik. Teraz to bym chciał Wam pokazać. To jest dość ważne, istotne. Płyn taki, jak powinien być. Zalewamy, tak żeby było widać. O. I idą pęcherzyki powietrza. To jest powietrze, yy, które jest w wężyku. To musi nam całe zejść i po prostu nie lecieć. Dopiero jak przestanie lecieć, będzie można ten odpowietrznik odkręcić. Poczekamy chwilę. Przestało. Napełniło się. Odłożę tylko płyn. Tego raczej nie będzie widać, ale po całości jest płyn. Wezmę sobie jedenastkę.
I poluzuję odpowietrznik. I teraz tak, może samo zaciągać, ale raczej z reguły trzeba samemu pompować właśnie pedałem, yy, dźwignią sprzęgła trzeba pompować. Takich słów nie mówimy brzydkich. Yy, Czasami pompować, a czasami jest tak, że najlepiej jest wdusić i w tym czasie płynu sobie zaciągnie i po prostu wymieni płyn na powietrze, którego nie chcemy w naszym układzie. Spróbuję jakoś ustawić telefon, wam to nagram, jak będę dusił właśnie tą ową dźwignią.
Od środka tak to wygląda. Cały czas wpada, no ale musimy tego powietrza się pozbyć, więc pompujemy, czasami przytrzymujemy, sprawdzamy na naszym sprzęcie. Przed chwilą szedł, ale przed chwilą był bąbelek. O, idzie. Ślicznie. Jeżeli nie leci nigdzie obok, znaczy, że yy, dobrze działamy, no bo te powietrze jednak wylatuje z, z sprzęglika i zamienia się w płyn. Niestety, no, dla wytrwałych, no ale samemu najłatwiej tak to zrobić. Nie trzeba się męczyć, tylko popompować. Przy okazji tego filmiku yy, pokażę Wam, co zrobić w przypadku zapowietrzenia też pompki. Yy, wymienialiśmy wysprzęglik, prawdopodobnie też pompka jest zapowietrzona, więc musimy mieć dojście do zbiorniczka od płynu. Od zbiorniczka idzie zawsze jakiś wężyk, który wchodzi do pompki, która jest tam. Odepniemy sobie ten wężyk i zrobimy ciśnienie też płynem, inną strzykawką. Jeżeli jesteśmy sami, nic straconego, to zostawimy podłączone. Wygląda to tak. Tu masz strzykawkę, świeży płyn. To jest te zasilania, one było podpięte tam. Yy, na wysprzęgliku jest popuszczony odpowietrznik. Będziemy przepychać. Trochę popompowałem, yy, podłączyłem wężyk z powrotem, nalałem pełno płynu. Tu zostawiam bez zmian i idziemy do środka auta. Sprzęgło już zaczyna robić się twarde. Popompujemy trochę. Ok. Po przech-, po przech-, kurwa! Po przech-, po przepchnięciu tego całego syfu nasza gajga sama wraca. Biegi wchodzą, idzie je zbijać. Yy, co? Najlepszy sposób, jaki znam, czy tam sposoby na poradzenie sobie właśnie z zapowietrzeniem albo wysprzęglika, albo pompki od sprzęgła. Samemu można sobie poradzić, nie potrzeba pomocników. Tyle. Dzięki za uwagę.